Siemacie ludziska, jestem Juzeqq L S i witam was w kolejnym odcinku z serii Farming Symulator dwa tysiące piętnaście, oczywiście na West Bridge Hill. Jak widzicie, stoimy sobie dzisiaj koło naszego case'a Magnumika, oczywiście ciąg dalszy oprysków. W poprzednim odcinku opryskaliśmy sobie jeden ten, jedno pole, dzisiaj zajmiemy się polem numer dwa. Oczywiście mamy, się, mamy opryskiwacz już zatankowany. No i co, ruszajmy sobie powolutku na to drugie pole, oczywiście pole numer dziesięć, które po prostu tam mamy sobie zakupione, jak widzicie. Dobra. I tutaj polecimy sobie w lewo. Ohoho, ale nas tutaj podnosi, jak widzicie, kurde, no, górka konkretna. Ale nie, nie ma co narzekać. Dobra, odpalimy sobie jeszcze oczywiście. Muszę sobie przypomnieć, którym się tutaj page up to nie. O, home'em właśnie. Home'em. Nic tutaj nie jedzie, ruszamy sobie. Ciach. Jak widzicie, pole prosto mamy tutaj do oprysku. Widzicie, skończymy sobie oprysk, w ogóle zaczniemy sobie, tutaj musimy sobie poogarniać trochę może wokół tego pola. E, zrobimy sobie koszenie trawy, no mówię, na razie póki co musimy sobie tutaj ogarnąć. Dobra, fajnie, tutaj cyk. Wlatujemy sobie tutaj z boku, rozłożymy sobie opryskiwacz <clears throat> i będziemy sobie działać oczywiście z opryskiem. No mówię, w tym odcinku może fajnie to będzie widać przynajmniej, bo tam w tamtym odcinku, jak widzicie, to jeszcze była faza rośnięcia i było ciężko. A dzisiaj będzie troszkę inaczej, troszkę lepiej powiedzmy. Ciach, dobra, więc odpalamy sobie opryskiwacz i ruszamy sobie z opryskiem. No, może, może pomyliłem się, no będzie coś widać, dobra. No i znowu będzie z góry po prostu widok, przepraszam Was najmocniej, ale po prostu z góry najlepiej to widać. Gdzie się tutaj opryskuje, tak? Dobra, więc tak, co bym tu mógł dzisiaj poopowiadać? Odcinek taki szybki, mówię, też tego oprysku będzie, więc też jakoś za dużo tutaj nie opowiadam. Mam taki sobie też do opowiedzenia jeden temacik. Jeżeli pamiętacie, mówię, interesuję się też duchami, z żoną się interesujemy. Dzieci i zwierzęta widzą duchy. Tak, to prawda. Powiem wam szczerze, mam nawet jeden filmik swój, z własnego tego poparty, że zwierzęta widzą duchy. Powiem wam, była taka sytuacja, jeżeli pamiętacie, był taki jeden pewien koleś w dwa tysiące dwudziestym, nie pamiętam kiedy to się zaczęło, pan na, na, na C z dopiskiem dziewiętnaście i trafiło mi się właśnie, że siedzieliśmy z żoną na kwarantannie. No i po prostu nie mieliśmy za bardzo co ze sobą zrobić, no to żeśmy kurde oglądali różne tam na internecie i tak dalej.
No i po prostu trafił nam się jeden, oglądaliśmy właśnie dużo o takich tych właśnie zjawiskach paranormalnych i tak dalej. I trafił nam się po prostu jeden filmik, który po prostu pokazywał to, że gdzieś tam duch działał w jednym domu, właśnie gdzieś straszył. I była nakierowana kamera na zwierzę, które po prostu, no to była kamera w domu zamontowana, nie? Że zwierzę po prostu patrzyło w jedno miejsce i tam faktycznie poruszały się jakieś, e, coś tam puknęło, ale to nieważne. E, poruszało się po prostu talerze i tak dalej, nie? No i po prostu powiem wam szczerze, e, mój piesek, wtedy już żeśmy mieli, kurde, dwa, Aleksa i Lunkę, no i po prostu ta Lunka leżała koło nas i w pewnym momencie, w tym momencie, jak to zwierzę po prostu patrzyło w ten, to po prostu podbiegła do monitora i zaczęła po prostu patrzeć w ten monitor. Dokładnie w to samo miejsce, w którym było po prostu to zwierzę patrzyło tam z nagrania, prawda? Więc tutaj mam już potwierdzenie, że faktycznie, kurde, zwierzęta widzą duchy. Powtórzyliśmy trzy razy, kurde, ten zabieg, puszczając ten sam moment i w tym samych momentach Luna po prostu nam patrzyła, kurde, w monitor. Tak to w ogóle się nie interesowała nawet tym, co tam się dzieje. Po prostu w tym momencie, w tym samym momencie, w którym na ekranie po prostu te zwierzęta, to tam były chyba koty, patrzyły w to miejsce, tak samo w tym samym momencie Luna patrzyła w to miejsce. Także no, mam to nawet nagrane, nagranie mam po prostu na, na komputerze. Także no tutaj mam potwierdzenie po prostu, że zwierzęta, duchy widzą po prostu i też czują, nie? Także tutaj, kurczę, no tu, w tym momencie mam taki dowód niepodważalny po prostu na to, że w ogóle się cały czas oglądaliśmy cokolwiek, ona się tym nie interesowała totalnie. W tym jednym momencie po prostu zainteresowała się, podbiegła w ogóle do ekranu, zaczęła wąchać, kurde, w ogóle mm, monitor, nie, bo to znaczy monitor, bo to na laptopie, no to kurde, ekran zaczęła wąchać w ogóle, sprawdzić, co, też, co tam się dzieje w ogóle, nie? O, jakiś nam przyszedł mi na Messengerze jakiś tam e, powiadomienie. Zaraz zobaczymy, kto w ogóle napisał. A, e, pomoc sto dwanaście, jestem e, Sanok, Brzozów, te okolice sto dwanaście mam po prostu. E, jakieś auto jedzie. No, jestem po prostu, tam wpiszą po prostu, gdzie policja stoi, czy kurde, czy jakieś wypadki, jeżeli są, także to jest mega pomocne. Na razie póki co nie, nie, no, nic ważnego, więc nie będę tego otwierał. Mówię, jestem na, na paru tam grupach po prostu na, na Messengerze, ale to nieważne. Mówię, wracając, tak samo dzieci, kurde, małe dzieciątka, kurde, czy też dzieci takie, kurde, w wieku chyba do, do nie wiem, do pięciu lat chyba.
No mówię, nie chcę tu też teraz, kurde, mówić, bo nie, nie znam dokładnego progu wieku dzieci, do którego widzą po prostu te y, duchy. Po prostu yy, czasami nam się wydaje, że po prostu mają jakiegoś niewidzialnego przyjaciela. Mówię, no głównie to tu u nas się tutaj to nie zdarza, rzadko się to zdarza, albo ewentualnie tutaj w Polsce, nie, w sensie. Yy, albo ewentualnie po prostu my o tym nie wiemy. Po prostu yy, wydaje się im po prostu, że rozmawiają z nam się przynajmniej wydaje, jak jeżeli ktoś jest rodzicem, rodzicowi się wydaje, że tam a ma wymyślonego przyjaciela, nie, bo to tak za dzieciaka tak było, każdy miał jakiegoś swojego wymyślonego przyjaciela, nie? A tu czasem się może okazać, że kurde rozmawia z duchem w ogóle. <laughs> Powiem wam szczerze, kurde, masakra. Nie wiem, nie wiem czym to jest spowodowane. Że po prostu dzieci, dzieci widzą po prostu te kurde zja- te zjawy, powiedzmy. Na czym to polega. No ale tak jest, że po prostu dzieci też, też to widzą. No tutaj nie mam żadnego poparcia w, po prostu swoich faktów. Dużo oglądam tych filmików, no i kurde, no i dużo potwierdzeń jest po prostu na tych filmikach, więc prawdopodobnie, no tutaj, znaczy prawdopodobnie, na pewno tak jest, kurde, że po prostu dzieci też widzą te, te zjawy, nie? No tutaj właśnie bardziej ze zwierzętami mam potwierdzenie, tak jak mam mówię, tą lunę po prostu, żeśmy tutaj mieli taką sytuację, więc możemy sobie potwierdzić. No niestety, no mówię, no co do dzieci, no nie mamy tego potwierdzenia. Miejmy nadzieję, że nas, nasze dziecko, kurde, jeżeli kiedyś przyjdzie tutaj na świat, nie będzie miało te, tego, kurde, bo będzie mega straszne, kurde. No ale co zrobimy? No niestety, no takie jest życie, kurde, i tak, tak to właśnie wygląda. Jak widzicie, w ogóle mi się tu oprysk kończy, kurde. Nie jeżdżę szybko po prostu, bo no, no nie szybko, no czterdzieści trzy mam ustawione, no ale tu pod górkę po prostu, więc i tak lepiej jest opryskać sobie wolno, a mieć większy plon po prostu z tego niż, e, niż po prostu jechać szybko i mniejszy plon tutaj mieć z tego pola. Dobra, jak widzicie, no idzie ten oprysk jako tako. Zaraz nam się tutaj skończy w ogóle e, oprysk. Niestety będziemy musieli jechać sobie do, dotankować, że tak powiem. Nawet nie wiem, czy już nie, nie zjechałem za bardzo, kurde, z tego, bo trudno jest tutaj, powiem wam szczerze, sobie ogarnąć. No, zjechałem na środek, jak widzicie, kurde, no. Dobra, to tu już sobie polecimy, zaczniemy sobie tam od początku po prostu, wykorzystamy sobie ten mm, uprawny po prostu tutaj to ten mocznik i tak dalej. Dobra, składamy sobie. Dobra. Zjedźmy sobie tutaj z tego, żeby nie Nie deptać, nie, nie jeździć sobie po prostu po tym. No i zjedźmy sobie tu na dół. I jedziemy sobie tutaj po prostu do, dotankować, że tak powiem. Opryskiwacz. Oho, widzicie, jakie tu w ogóle są górki. Tak to wygląda. Mówię, na razie mamy dwa pola. Niedługo nam dojdzie trzecie po żniwach. Dobra, jedziemy sobie. Musimy sobie objechać po prostu. Migacze sobie oczywiście włączymy. Kierunkowskaz, mówię, główna droga. Fajne te główne drogi tutaj to są, kurde, zarąbiste po prostu. Jak u nas boczne, powiedzmy. No ale no mimo wszystko, no takie są, może tak, może tam tak wygląda, no trudno mi jest powiedzieć. Ale póki co na razie, dobra, jedźmy sobie tutaj na nasze gospodarstwo, dotankujmy i wrócimy sobie do oprysku. Mówię, tutaj temat ten mamy zakończony. Mówię, nie będę chyba zaczynał kolejnego tematu, bo tu i tak już zostało mm, niedużo tego oprysku. Zobaczmy sobie. Nie jedzie nic, nie jedzie nic. Dobra. Ciach tutaj, o. Pyk, kieruneczek w prawo. No i dobra, tutaj mamy do tankowania. Tutaj do oprysków mamy ten cały zbiornik. Dobra, tankujemy. Jak widzicie, w międzyczasie łyk napoju. A, dobra, fajnie. <laughs> Tankujmy. Dobra, wracamy sobie. Zatankowany mamy. O, kukułka nam tutaj kuka w ogóle. Jezu, jak ja dawno tego dźwięku nie słyszałem. W, uwielbiam w ogóle, nie wiem dlaczego. Uwielbiam sobie stanąć i w ogóle posłuchać. To jakieś chyba wspomnienie z dzieciństwa mega, kurde. Pamiętam, jak zawsze się było u babci i ta kukułka w ogóle kukała. Wsłuchiwało się w ten dźwięk. Naprawdę mega uwielbiam. To powiedzmy, to takie wspomnienie z dzieciństwa. A drugie wspomnienie, kurde, to uwielbiam puchacza sobie słuchać w zimie, jak puchacz, kurde, tam sobie wydaje te dźwięki swoje, kurde, mega tak samo. Nie wiem dlaczego, ale nieraz to jak się stoję, wsłucham, to potrafię stać i dwadzieścia minut i słuchać po prostu, jak on, jak on robi te swoje, kurde, to puchanie takie, nazwę to puchanie. <laughs> Bo kuku, kukułka, kurde, kuka, więc no przestała chyba właśnie. Powiem wam szczerze, nie wiem, z czego to wynika, że po prostu kuka, kuka, dlaczego ten dźwięk po prostu taki wydaje. Muszę w ogóle gdzieś to poszukać, tak z ciekawości nawet. Chyba że wy wiecie, no to napiszcie w komentarzach.
Na czym to polega, o co to chodzi w ogóle. Dobra, przejedziemy sobie, o dobra, tutaj. Ciach. Rozkładamy sobie. No i tu będzie pewnie jeden przejazd taki po prostu po, po szerokości sobie przelecimy tutaj. I tam mamy jeszcze z boku takie dodatkowe, z boku e, poletko powiedzmy. O, widzicie, idealnie się ustawiłem. No i co, lecimy. Ciach. E, wyłączymy sobie e, tutaj, tutaj, bo nam nie potrzeba. Ciach, ładnie, jak widzicie, tutaj polecimy sobie tą częścią. Prawdopodobnie tutaj mamy już całość opryskane, więc nie ma takiej potrzeby po prostu, żeby tutaj wracać. Także tutaj końcówka tematu kolejnego, tak jak mówię, nie będę rozpoczynał, bo nie ma takiej potrzeby. Ale sobie zaznaczę tutaj, że mam tutaj odfajkowanie i git. Dobra, więc jak widzicie, no tutaj przelecimy sobie bokiem, tam jeszcze mamy w bok oprysk, że tak powiem, ale zrobię sobie tutaj, pojedziemy dalej prosto, że tak powiem. I potem sobie zrobimy ten boczek. O, kukułka, jak słyszę, przestała kukać. Żona moja w pracy oczywiście, dlatego też nadgrywam dzisiaj. Udało się, że tak powiem, coś, coś tam się uda. Już mam, na ca-, planuję już dzisiaj na cały lipiec sobie to po prostu wszystko nadgrać, żeby mieć już święty spokój. Żeby tylko po prostu potem sobie to wrzucać. Żeby było po prostu, żeby, żeby po prostu mieć to nadgrane, mówię, żeby nie było tych przestojów, bo pamiętacie, było tych przestojów. Nie lubię po prostu, bo wtedy najczęściej tak jest, że kurde, jak nie mam nic nadgrane na konkretny dzień, to po prostu później mam, no w ten dzień nie chcę się już nadgrywać po prostu, czy sobie nagrać po prostu na ten z dnia na dzień, więc lepiej sobie po prostu ponadgrywać i mam, mam po prostu wtedy spokój generalnie, nie? No mówię, ten miesiąc, czyli lipiec, pod znakiem farminga się tutaj, kurde, klaruje. Raczej samego farminga. Zobaczymy, chyba że kurde, że jakoś tam coś tam między tego przemycę coś. Mm, no nie będę jechał tutaj drogą, muszę pojechać po prostu tym pryskanym, że tak powiem, bo lance są zbyt długie, żeby tutaj nie uszkodzić czegoś. O, dobra, włączymy sobie od razu i lecimy sobie. Jak widzicie, tutaj duże nie ma, mówię, a miesiąc klaruje się pod znakiem farminga, same raczej farmingi będą. <laughs> Mówię, teraz ciągiem po prostu będę się starał tak po prostu co miesiąc mieć, żeby były farmingi. No a co, chyba że jakoś tam, kurde, tą trzynastkę gdzieś przemycę, zobaczymy, no postaram się, żeby Generalnie farming był tutaj, kurde, głównym, grał główną rolę na moim kanale. Jak wiecie, no farming głównie gra na moim kanale rolę, także tak to będzie wyglądało, ale planuję sobie po prostu też od czasu do czasu wam tutaj coś innego wrzucić. No co, no jak widzicie, kończymy tutaj opryski. Ostatni przejazd i będzie to wszystko. W kolejnym odcinku, tak jak mówię, zajmiemy się, pójdziemy pewnie w mm, już w koszenie trawy i tak dalej. Jak widzicie, tutaj mam, kurde, mam tu co kosić koło pól, kurde, żeby sobie ogarnąć. Żeby dobrze się kombajnem wjeżdżało, czy, czy, czy czym innym, czy maszynami po prostu. Ciach. Składamy. No, składaj się. Home. Oczywiście migacze, żeby, żeby bezpiecznie sobie dojechać. Jak widzicie, mamy koło sklepu pole, więc to jest taki plusik. Ciach, dobra, tu nic nie będzie jechało, bo objeżdżamy w koło tutaj e, sklepu, więc dobra. O, tutaj też raczej nie powinno nic jechać. Ciach, ładnie, dobra. Tutaj jedzie jakiś, jedzie jakiś samochód, ale to nic się nie dzieje. Zdążymy szybciej, ciągnik jedzie jakoś szybciej niż tutaj ten A I po prostu. O, tutaj sobie zjedziemy oczywiście na dół, tak jak wcześniej. Do, od razu sobie ten napełnię sobie ten e, opryskiwacz. Zerkam, bo mm, coś mi kolega, jed, znaczy jeden kolega, który po prostu pracowałem na plaźmie w instalu, jeżeli pamiętacie, mówił, że jeżeli wylało, to po prostu e, przyjedzie tutaj do mnie. I zerkam, żeby mi jakiejś tutaj niespodzianki nie zrobił podczas nagrywania. Ale nie, nie powinno, raczej, raczej chyba nie będzie niespodzianki, <laughs> bo pewnie by dzwonił do mnie, jakby miał przyjechać. No ale nieważne, dobra. No w sumie to tutaj zostawimy sobie przy tym, nie będziemy, kurde, gdzieś go chować, tylko po prostu o tutaj sobie zostawimy ten opryskiwacz blisko tego. Aha, miałem opuszczony cały czas. Fajnie. Dobra, nic się nie dzieje. Dobra, jedziemy sobie ciągniczek schować tutaj naszego yy, kejsika. Postawimy sobie tutaj koło, koło mana naszego. No i mówię, w kolejnym odcinku polecimy sobie tutaj z, jak widzicie, tym tutaj, o, mamy tutaj ten sprzęt. Nawet postawimy go sobie tutaj gdzieś bliżej. Ten mamy ładnie, ładniejszy, trochę mamy umyty. I tutaj w koło pól po prostu sobie zrobimy traweczkę, że tak powiem. Dobra, nawet sobie chyba jeszcze zatankuję, bo Bo mam dziewięćdziesiąt siedem litrów, żeby nie było takiej sytuacji jak na jak w, na, na Björnholmie, że braknie mi tutaj paliwa. O, napełnimy i będziemy mieli święty spokój. Dobra, fajnie, ekstra. Ciach. No i co? No to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki wielkie za obejrzenie. Zapraszam oczywiście do kolejnych moich subskrypcji. Cóż, trzymajcie się cieplutko i do następnego. Cześć.